Uwaga! Ten materiał powstał z myślą o osobach, które borykają się z problemami płytki paznokcia.
Załóżmy hipotetycznie, że masz uczulenie na orzechy. I co, chcesz mi powiedzieć, że świadomie przychodzisz do restauracji i prosisz kelnera, aby podał ci sałatkę z orzeszkami ziemnymi? No chyba nie. W takim razie powiedz mi, dlaczego cały czas eksperymentujesz ze swoim zdrowiem, kiedy chodzi o paznokcie. Na rynku jest wiele różnych metod stylizacji paznokci. My jako LART też produkujemy hybrydę. Ale jeżeli ty masz uczulenie, no to powinnaś wybrać metodę, która będzie dla ciebie bezpieczna. I taką będzie właśnie tytan. Jeżeli zmagasz się z popękanymi skórkami, krwawieniem, odsuwającą się płytką od łożyska, czy różnymi innymi jeszcze gorszymi rzeczami, to naprawdę jest to moment, w którym powinnaś postawić na zdrowie i wygląd, bo tytan może wyglądać pięknie, naturalnie, smukło, no i możesz z nim zrobić praktycznie wszystko. Przedłużyć, ozdobić, wybrać kolor, jaki tylko sobie zamarzysz. Przemyśl to.